Natomiast jeżeli już coś się dzieje, jeżeli mamy już stwierdzone jakieś schorzenia, atopowe zapalenie skóry, alergie, czy właśnie pojawiają się te nawracające infekcje, no to oczywiście stanowisko Instytutu naszych lekarzy, dietetyków jest jasne. Oczywiście jak udajemy się standardową ścieżką do pediatry, tutaj też dzieci są oczywiście pod opieką alergologa, czy też w przypadku tych nawracających infekcji u małych dzieci często to się kończy gdzieś też konsultacją laryngologiczną ze względu na częste przyrosty trzeciego migdała. Ale jeżeli chcemy dodatkowo tutaj wesprzeć działanie naszej naturalnej tutaj mikrobioty i naszej naturalnej odporności właśnie z jelit, u takich pacjentów mniejszych i większych wykonujemy badania mikrobioty jelitowej. One mają na celu sprawdzenie właśnie istotnych klinicznie takich wskaźnikowych grup bakterii i tutaj mają też na celu dobranie probiotykoterapii celowanej w dolegliwościach jelitowych, a także we wsparciu właśnie odporności w tych nawracających infekcjach, w atopii. I badania są dostępne w różnych panelach. Jeżeli chodzi o małe dzieci, nawet można pobrać materiał z pieluszki i tutaj wykonujemy najczęściej takie mniejsze panele mikrobioty, mikrobiotę jelit basic. Natomiast już u starszych dzieci czy u nastolatków można wykonać też te większe panele. One po prostu zawierają troszeczkę więcej tych bakterii. Natomiast te podstawowe bakterie ochronne, immunostymulujące, czy sprawdzanie obecności grzybów, to już jest w tych mniejszych panelach. Także na to warto zwrócić uwagę. No i takie dwa przykłady, czy trzy probiotyków, które mogą być zastosowane tutaj, produkty, które mogą być stosowane nawet u kobiet ciężarnych i u dzieci od pierwszego nawet dnia życia, po na przykład cięciu cesarskim albo ze stwierdzoną jakąś alergią, atopią. Tutaj cztery bakterie, głównie Bifidobacterium, właśnie wspierające ten rozkład mleka, ochronnie działające, już tutaj według badań nawet na takich malutkich pacjentów. Jeżeli chodzi o probiotyki w problemach skórnych, to tutaj mówi się o Lactobacillus rhamnosus GG, które działa ochronnie.
w atopii dziedziczonej na przykład po rodzicach i tu już nawet kobieta w trzecim trymestrze ciąży zaczyna ten probiotyk brać i jest kontynuowany właśnie po urodzeniu i to przynosi efekt ochronny. Podobnie tutaj inne szczepy, tutaj akurat zabitych bakterii, czyli lizatu Escherichia coli, odpowiedniego oczywiście szczepu i Enterococcus faecalis, testowane właśnie w grupie 606 noworodków z obciążonym wywiadem atopią, przyniosły właśnie ochronne działanie. Tutaj mama oczywiście też zaczynała już suplementację w ciąży i obniżało to ryzyko wystąpienia atopowego zapalenia skóry już szczególnie właśnie dziedziczonego po tacie, już też właśnie na tych etapach wczesnych, nawet do 3 lat po zakończeniu takiej suplementacji. Jeżeli chodzi o nawracające infekcje, to też nawet to przyjmowanie probiotyków już jak zaczynają się problemy z tymi nawracającymi infekcjami, może też odnosić pozytywny skutek przy nawracających zapaleniach zatok, zapaleniach oskrzeli. Tutaj terapia standardowa plus probiotyk tutaj z Enterococcus faecalis DSM 16440 obniżało istotnie statystycznie ilość nawrotów zapaleń zatok u tych dzieci. Tutaj wiek był praktycznie od 2 do 18 lat, także ta grupa była bardzo szeroka. Podobnie jeżeli chodzi o ten sam preparat z tym Enterococcus faecalis odnośnie nawracających zapaleń oskrzeli, które też są właśnie u małych dzieci bardzo częste. Też właśnie obniżały ryzyko wystąpienia nawrotu, ciężkość nawrotu i ilość przez to używanych antybiotyków, co jest dość istotne. I czasami mamy takie pytania też, czy dieta w ogóle, czy dieta, jedzenie czegoś, nie jedzenie czegoś, czy to może w ogóle mieć jakiś wpływ na nawracające infekcje i powiedzmy na skórę, no bo wydaje się oczywiste, że ma to wpływ na układ pokarmowy. Natomiast może to również mieć wpływ na zapalenie, nawracające zapalenie ucha, czy właśnie na występowanie problemów skórnych, nawracające infekcje ogólnie górnych dróg oddechowych, no czy też takie wzdęcia albo zaparcia, które są też częste u małych dzieci. Okazuje się, że może to mieć wpływ, na przykład spożywanie powiedzmy jajka nabiału, gdy pacjent ma nadwrażliwość na właśnie ten nabiał i te jajka, bardzo często powoduje takie zaśluzowienie tych górnych dróg oddechowych, co przekłada się na częstsze infekcje. No i tutaj oczywiście też są różne panele tych nadwrażliwości pokarmowych, to są badania ImuPro. Dobieramy je do diety obecnej dziecka. Najczęściej u dzieci nie robimy tych największych paneli, bo to są bardzo szerokie panele, czyli tutaj ImuPro Complete z 270 składników to jest bardzo duże. Natomiast to ImuPro Basic czy ImuPro Screen Plus, one też już zawierają takie podstawowe grupy pokarmów, które właśnie dziecko często spożywa.
Ja tutaj bym podkreśliła jeszcze Państwu jakby różnicę między tymi badaniami, bo mikrobiota to jest badanie bezinwazyjne z kału, gdzie sprawdzamy bakterie przewodu pokarmowego.
Tak.
Natomiast badanie ImuPro jest już badaniem inwazyjnym wymagającym pobrania próbki krwi u dziecka. Czyli jakby całkiem różne badania diagnozujące jakby całkiem dwa osobne problemy, tak?
Tak. Tak, jest to oczywiście wszystko powiązane na tyle, że my często właśnie u naszych pacjentów wykonujemy kombinację po prostu tych badań, żeby działać kompleksowo. Natomiast tak, ImuPro tutaj wymaga pobrania krwi. No i okazuje się, że te jakby atopowe na przykład zapalenia skóry, czy jakieś wysypki, pokrzywki, łuskowata skóra, sucha skóra bardzo często koreluje w badaniach z podwyższonymi poziomami IgG na białka pokarmowe, czyli białka też występujące po prostu w różnych pokarmach.
A Pani Aniu, jeszcze powiedzmy o wiekowych obwarowaniach tych badań. Mikrobiota dla każdego wieku, nadwrażliwość też dla każdego wieku, jak to praktycznie podejść do tego badania?
Dobrze, jeżeli chodzi o mikrobiotę, no to tutaj u dzieci mniejsze panele, czyli właśnie ten poniżej tutaj tego czwartego roku życia to mikrobiota jelit Basic. Natomiast jeżeli chodzi o
Ale nie ma dolnej granicy obwarowania, czyli powiedzmy, nie wiem, mam taki pomysł, żeby wykonać to badanie u noworodka i mogę to zrobić, czy jest jakieś obwarowanie wiekowe?
No tutaj tak naprawdę Nie ma takiego obwarowania. Wiadomo, że najczęściej po prostu dopiero się to wykonuje no, po tym okresie gdzieś połogu, czyli u takich dzieci, no, te najmłodsze, no to powiedzmy to są 3 miesiące, 4 miesiące. Wiadomo, że ta mikrobiota może różnie wtedy wyglądać, natomiast ten wiek dziecka też jest brany jakby tutaj pod uwagę przy jakichś zaleceń probiotycznych. Jeżeli chodzi o te nadwrażliwości pokarmowe, no to ważna kwestia jest taka, że najczęściej jeżeli mama jest w ciąży, no to oczywiście mama, potem jeżeli mama karmi piersią, to praktycznie do roku można wykonać to ImuPro u mamy i wtedy po prostu badamy mamę, mama przechodzi na dietę eliminacyjną i wtedy karmi piersią sobie dalej. I potem trzeba po prostu uważać na te składniki, które gdzieś wyszły w IgG u mamy, bo te IgG one przechodzą w trzecim trymestrze ciąży przez łożysko. W późniejszych okresach, no to po tym takim najbardziej aktywnym rozszerzaniu diety, no to najczęściej u nas trafiają jakby do instytutu na takie badanie ImuPro, na przykład ImuPro Basic, no to czy ImuPro Screen, to trafiają takie dzieci, takie dwulatki zwykle, czy dzieci, które już ukończyły to 1,5 roku i wtedy po prostu wykonujemy to badanie u nich z krwi, czy jakieś tam wczesne takie przedszkolaki, u których zauważono po prostu jakieś niepokojące objawy i wtedy wprowadzana jest dieta eliminacyjna. No i działamy tą kombinacją, żeby jak naj po prostu bardziej uszczelnić tą barierę jelitową, poprawić tą mikrobiotę.